Odwołano wszystkie imprezy. Umieszczono flagi z czarnym kirem na jaworskim ratuszu i wszystkich budynkach urzędowych. W sobotę o godzinie piętnastej we wszystkich kościołach Jawora i dekanatu jaworskiego zabiły dzwony, a o godzinie osiemnastej zostały odprawione msze święte w intencji pary prezydenckiej i tych wszystkich, którzy zginęli lecąc na uroczystości siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. W poniedziałek dwunastego kwietnia w intencji ofiar modlili się samorządowcy z całego powiatu jaworskiego i licznie przybyli mieszkańcy ziemi jaworskiej, z udziałem kapłanów z Jawora, dekanatu i powiatu jaworskiego. Tuż przed mszą świętą pod pomnikiem Sybiraków przy kościele świętego Marcina w imieniu wszystkich mieszkańców ziemi jaworskiej przedstawiciele władz samorządowych miasta i powiatu oddali hołd poległym w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem, składając wiązanki kwiatów i zapalając znicze.
Od poniedziałku dwunastego kwietnia w Urzędzie Miejskim w Jaworze na drugim piętrze wyłożona jest księga kondolencyjna. Wpisywać mogą się do niej jaworzanie, którzy chcą pożegnać tragicznie zmarłych. Kondolencje można złożyć w godzinach pracy urzędu do szesnastego kwietnia włącznie. Księga przekazana zostanie do Kancelarii Prezydenta.
Jeśli my o nich zapomnimy, niech Bóg zapomni o nas. Pod takim mottem przebiegała uroczystość uczczenia ofiar katastrofy smoleńskiej oraz zbrodni katyńskiej. W niezwykle wymownej i wzruszającej scenerii z fragmentem skrzydła z polską szachownicą i ściętą brzozą. Przed dzień dziesiątego kwietnia w Jaworskim Teatrze z inicjatywy posłanki Elżbiety Witek odbyła się wieczernica, na którą licznie przybyli mieszkańcy naszego miasta. Spotkanie otworzyła i poprowadziła Elżbieta Witek.
To ma być wieczór wspomnień poświęcony nie tylko tym, którzy tragicznie zginęli pod Smoleńskiem, ale także tym, którzy siedemdziesiąt lat wcześniej w Lesie Katyńskim zostali wymordowani przez N K W dzistów. Proszę Państwa, kiedy chodziłam do szkoły, zastanawiałam się, dlaczego kwiecień jest uznawany za miesiąc pamięci narodowej. Ale dzisiaj już wiem, że kwiecień w polskim kalendarzu już zawsze będzie miesiącem wyjątkowym. To jest Katyń z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego, kwiecień to jest śmierć papieża Polaka i kwiecień to jest tragedia smoleńska.
Szczególnie wzruszające były wspomnienia o parze prezydenckiej i tych, którzy zginęli w katastrofie, a pochodzili z Dolnego Śląska. Uroczystość oprawiona była wzruszającymi tekstami, muzyką oraz śpiewem w wykonaniu Anny Midziak, Karoliny Kurczyńskiej, Dominiki Baniewskiej, Doroty Wojnarowicz, Natalii Jarząb, Angeliki Dudy i Longina Wilczyńskiego. Na zakończenie zapłonęły znicze pod symbolicznym smoleńskim głazem.
Płaczesz, Polsko, Łzy są potrzebne, gdy płyną prosto z nas.
We wtorek dwunastego kwietnia ruszyły egzaminy gimnazjalne. W pierwszej kolejności uczniowie zmagali się z wiedzą humanistyczną. W teście znalazły się pytania z języka polskiego, historii, wiedzy o społeczeństwie, plastyki i muzyki. Dzisiaj uczniowie pisali test z wiedzy matematyczno-przyrodniczej. Dla przykładu odwiedziliśmy z kamerą gimnazjum numer jeden przy ulicy Moniuszki w Jaworze.
W tym roku egzamin gimnazjalny w naszej szkole zdaje stu pięćdziesięciu dziewięciu uczniów, przy czym stu pięćdziesięciu ośmiu pisze ten egzamin, a jeden jest zwolniony z wszystkich części, ponieważ jest laureatem z Dolnego Ślązaka. I ma ten przywilej, że nie musi uczestniczyć ani w części matematyczno-przyrodniczej, ani w humanistycznej. Wczoraj, to znaczy dwunastego kwietnia, pisali część humanistyczną, a dzisiaj piszą część matematyczno-przyrodniczą. Natomiast jutro, czternastego, będą pisać część językową. Wczoraj część humanistyczna nie była właściwie trudna, chociaż uczniowie narzekali, że za dużo historii było. Temat też dotyczył bardziej historii, może i uczuć patriotycznych, ponieważ wymagał napisania rozprawki na temat patriotyzmu w czasie wojny i w czasach pokoju. Czym on się różni i w jaki sposób można być patriotą w takich sytuacjach.
Część humanistyczna sprawdzianu trwała sto dwadzieścia minut, podobnie jak część matematyczno-przyrodnicza. Dla uczniów z różnymi dysfunkcjami czas może zostać przedłużony o dodatkową godzinę. Część językowa natomiast trwać będzie dziewięćdziesiąt minut, z możliwością przedłużenia o czterdzieści pięć minut. ósmego kwietnia w Jaworskim Ośrodku Kultury odbył się występ kabaretu Hrabi. Artyści do teatru przywiedli sporą rzeszę koneserów dobrego humoru, a teatralna sala pękała w szwach. Kabareciarze zaprezentowali się w swoim nowym programie Savoir Vivre. Goście natomiast śmiali się bez ustanku przez dwie godziny. Aktorzy w swoim programie zaprezentowali szereg przykładów zachowań w dobrym guście, wraz z praktycznymi poradami. Oprócz tego panie uzyskały porady życiowe, w jaki sposób wybrać kandydata na męża, oceniając jego taniec oraz na co zwracać uwagę przy oświadczynach. siódmego kwietnia obchodziliśmy Światowy Dzień Zdrowia. Z tej okazji dzieci i wychowawcy Świetlicy Środowiskowej z elementami socjoterapii przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej zorganizowali konkurs kończący akcję pod nazwą Miłośniku psa i kota, zadbaj o jego i swoje zdrowie. Inicjatywa rozpoczęła się trzy miesiące temu, kiedy nastąpiły roztopy i widoczne były psie odchody. Głównym celem akcji było przede wszystkim uświadomienie dzieci o zagrożeniach dotyczących zanieczyszczeń odchodami psów. Aby poznać problem wieloaspektowo, organizatorzy zaprosili do współpracy Martę Piskorowską z Sanepidu, policjanta Leszka Drabczyka, który zapoznał dzieci z przepisami prawnymi obowiązującymi w tym zakresie. Odbyły się również zajęcia z weterynarzem Bartoszem Łasickim, który uświadomił dzieci o obowiązkach wynikających z posiadania psa czy kota. Nagrody w konkursie ufundowane przez burmistrza Artura Urbańskiego otrzymali Robert Natorski, Kryspin Nowak i Wiktoria Stochalska.
Dzieci ze świetlicy środowiskowej przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej zaprosiły na piknik dzieci z Mrowiska i klubu Piast oraz młodzież z Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego do wspólnej zabawy i integracji edukacji. Jedną z wielu atrakcji pikniku był pokaz tresury psów z policji. Ponadto zjeść można było kiełbaski i słodycze oraz wspólnie pośpiewać przy karaoke. Podczas pikniku rozdano woreczki na psie odchody.
Nie wiadomo jakie woreczki. One
Ponad czterdziestu wystawców zgłosiło się do udziału w czwartym Kaczawskim Jarmarku Wielkanocnym, który odbędzie się w najbliższą niedzielę siedemnastego kwietnia w Paszowicach. Jego organizatorami są Gmina Paszowice, Gminny Ośrodek Kultury w Paszowicach i Stowarzyszenie Partnerstwo Kaczawskie, a honorowym patronatem objął go starosta jaworski Stanisław Laskowski. Kilkanaście stołów wielkanocnych zastawionych suto potrawami i ciastami świątecznymi. Stoiska z rękodziełem, ceramiką, wyrobami z wosku, bukiety z bibuły i suszonych kwiatów, serwety, ręcznie malowane pisanki, kwiaty, krzewy ozdobne i winorośle oraz drób ozdobny. To tylko niektóre atrakcje, jakie czekają na odwiedzających jarmark. Ponadto nie zabraknie też czegoś dla ducha. W kościele pod wezwaniem Trójcy Świętej zostanie odprawiona msza święta. Na scenie zaprezentują się zespoły ludowe, w tym między innymi Wojcieszowianki, Dobromierzanie, Kukułeczki, Pogórzanie, Wiadrowianie oraz zespół śpiewaczy Stowarzyszenia Wspólna Inicjatywa z Budziszowa Małego. Wystąpi również dziecięcy zespół tańca ludowego Diabołki z Chojnowa. Będzie również można wesprzeć działalność misyjną i zapoznać się z pracą misjonarzy przy misyjnym drzewku wielkanocnym, przygotowanym przez ojca Jerzego Panka. Kaczawski Jarmark Wielkanocny w Paszowicach rozpoczyna się o godzinie jedenastej i potrwa do godziny szesnastej. Stoiska wystawowe będą ulokowane w świetlicy i na terenie rekreacyjnym przy Gminnym Ośrodku Kultury w Paszowicach. W imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy.